Zacznijmy od pojęcia czystego zysku, ponieważ nie zostało ono zdefiniowane w kodeksie spółek handlowych. Niewątpliwie jednak przez czysty zysk należy rozumieć kwotę, którą spółka może wypłacić do wspólników w myśl artykułu sto dziewięćdziesiątego drugiego Kodeksu Spółek Handlowych. W związku z tym przy ustalaniu wysokości wynagrodzenia pochodzącego z czystego zysku konieczne będzie zweryfikowanie, jaka kwota księgowo faktycznie może zostać wypłacona do wspólnika. Wynagrodzenie może również pochodzić z obniżenia kapitału zakładowego i w takim przypadku konieczne jest, aby obok uchwały o umorzeniu udziałów została podjęta uchwała o obniżeniu kapitału zakładowego. W przypadku obniżenia kapitału zakładowego konieczne będzie również przeprowadzenie tak zwanego postępowania konwokacyjnego, określonego w artykule dwieście sześćdziesiątym czwartym paragraf jeden Kodeksu Spółek Handlowych. Oznacza to, że po podjęciu uchwały o obniżeniu kapitału zakładowego zarząd spółki będzie obowiązany ogłosić w monitorze sądowym i gospodarczym o obniżeniu kapitału zakładowego i wezwać wszystkich wierzycieli spółki do wniesienia sprzeciwu w terminie trzech miesięcy od dnia publikacji ogłoszenia, jeśli nie zgadzają się na obniżenie kapitału. Wierzytelności wierzycieli, którzy w tym terminie zgłosili sprzeciw, powinny zostać zaspokojone bądź zabezpieczone. Natomiast jeśli nie został wniesiony sprzeciw, oznacza to, że wierzyciele wyrazili